Ale kurczę, tak mówicie, mówicie, a wychodzi na to, że nikt z was w to nie grał. Albo nie wiem, jak nie wiecie, ile ta gra e, zajmuje, że tak powiem. Czasu w sensie. Sala gimnastyczna. Na propsie. No nie. Ja pierdolę. Bateria? Tak. Jebany. Jebany pan młody. Dawid, też mi już to mówiłeś parę razy. Wszyscy w chuja mnie ciśniecie, ale fajnie mi się gra całkiem. Że w chuj czasu na to, na tego live'a przy... poświęciłem. Przeświadczyłem, chciałem powiedzieć. Więc nie ma. To jest pokój po prostu do omijania go. O nie. A tam jest zastawione, okej. Ja pierdolę. O chuj. Ale czy śmiesznie kuleje. Co to jest? No nie. Ale nie przejdzie on tego. Nie ma baty, żeby on to przeszedł. To nie było jakiegoś klucza czy coś przypadkiem? O, gdzieś tu jest. Jest tutaj skurwiel. Jest tu skurwiel! No, zamknij te drzwi. Te też. Może tutaj. Dead end. To po mnie.
O chuj. Ona ma klucz! Kurwa, ta szmata miała klucz! No wiedziałem! No, ale mnie do fajnego momentu cofnęło. Spierdalaj, sipałę zjebie, sipałę zjebie. Twoja stara, twój stary, twoja babcia. No, pchaj to. Dobra, robimy ten sam manewr. On jest teraz za nami. Gdzie on jest? Serio, nie widzi nas. O chuj. To gdzieś tutaj. To jest wyjście, błagam. Muszę... Muszę stąd spierdalać. Żeby tędy dało się wrócić, bo jak... O, jak nie się dało, to tak się wkurwie. I tutaj będzie on. On tu będzie. On tu gdzieś będzie. Co? O nie. Nie! To jest kurwiały grzybie.
One more. I try and I try, and you all betray me.
Co? Czemu ten dźwięk się baguje?
And you can hang like the rest of them.
O kurwa. Koniec?
Yeah, heavier than you look. Hmm. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our yeah, anniversary.
Fajnie. Zerwiemy się?
Hold still.
Co? O kurwa.
God damn it, what are you... Ah! Oh, damn it, darling! No, you need to be me!
O!
Ah, ah.
Jeszcze, dawajcie. Co mu się stało?
We could have
Spierdalaj, ty skurwysynu! Zsij mi kurwa drąga. Zdychaj kurwa na syf. Ja pierdolę. O ty chuju. Jezu, nie ma go. I teraz kanibal pewnie przyjdzie. Jezu. Mogłem go kurwa sfotografować i później bym sobie to powiesił, bym kurwa wrzutkami i se rzucał w to. Kurwa, podduszeni, złamana noga prawie. Co tu się działo? Co tu się działo? Jezu, okno! Wyskoczę, kurwa, ja mogę cokolwiek. Nie da się wyskoczyć, nie da się wyskoczyć. Nie da się kurwa wyskoczyć. Coś tam było.
You want to check his pulse? Uh,
Ej! Ej, jestem tu! Ratujcie!
let's just say he's dead.
Szybko. Co tu się dzieje? Notatki, służy ci chronić. Korporacyjni najemnicy, prywatni kon kontraktorzy, czy jak ich tam teraz nazywają. Są tak samo bezużyteczni jak reszta z nas. Muszę się stąd wydostać, uciec stąd. No nie mówcie, że oni też będą mnie gonić. O, aktówka. No nie mówcie, że to są wrogowie. Hope i nowa nadzieja. Szanowni Państwo, wstępnie czynności związane z bezproblemowym wycofaniem Rudolfa Wernicke z administracyjnych i finansowych struktur kompleksu Mount Massive zostały już zainicjowane. Zaawansowany wiek doktora Wernicke zapewne zneutralizuje wszelkie podejrzenia osób trzecich oraz samych pracowników, wśród których nazwany był pieszczotliwie strażnikiem krypty. Formalnie rzecz ujmując, doktora Wernicke, doktor Wernicke zmarł lata temu. Rozumiem, iż pacjenci jacyś tam, jacyś tam oraz jacyś tam zostali już wyznaczeni do przeniesienia. Wszyscy jesteśmy niezmiernie podekscytowani możliwościami zysku, jaki może przynieść nam nowy projekt. Podczas przeglądania dokumentów doktora Wernicke nie natrafiłem na żadne informacje odnośnie trzech śniących świadomie. Wydaje mi się, iż możemy założyć, że doktor Wernicke był na tyle rozkojarzony częściowym sukcesem Billy'ego Hope'a oraz swoją własną przypadłością, że zignorował prawdziwie istotne odkrycie. Nawet minimalne wykorzystanie tej metody jest trudne do przecenienia. Mam jedynie nadzieję, że nowy ośrodek badawczy będzie zabezpieczony w stopniu umożliwiającym przebywanie w nim kobiet i będę mogła na własne oczy obserwować stosowane metody. Ja pierdolę.
Ale serio, no kurwa, to miał być koniec. To miała być ostatnia akcja. O chuj. O chuj. Wyjście, błagam. To nie jest wyjście. To nie jest wyjście. Chyba studii cię powaliło. Chyba, że mi wpłacisz milion złotych. Wtedy mogę zagrać ci na trąbce nawet. Jest ta muzyka. I to, to nas zabije, o to nas zabije. A nie, to nie żyje, okej. Okay. Jezu, pamiętam ten pokój! Gdzieś tu okno było. Okno, wyjście. Pamiętam... Jezu, to jest z podstawki, gdzie jest wyjście? Gdzieś tu było wyjście. W podstawce. Te okno było wyjściem. Albo wejściem. Gdzie to jest wyjście? W tym pokoju musi być wyjście. Nie, co to jest dalej? O nie, tutaj byłem. Nie, tak, tutaj byłem. Gdzie, gdzie się stąd wychodzi? Które okno? Rusztowałem przecież to jest do chuja pana. A tu jest, jest. Chryste. Pierdolę wszystkie drzwi. Dobra, może nie wszystkie. Jezus, mam dość tej gry. Kurwa dość. Nie, sprawdźmy jeszcze toaletę. Dopiero koniec intra. To jest prolog. Prolog do Outlasta. Jezu, pamiętam to. To tędy?
Mister Park.
Jezu. Spierdalaj! Wiedziałem. Ty skurwysyńskie jasienie.
No one can know. No one.
O! Ten, Walrider.
Oh, Christ in heaven! How did you? No! No! No, please!
O! Toasty. Chcę wyjść. Błagam. Kurwa, tyle dostałeś. Przeżyjesz jeszcze te dźgnięcie w brzuch. No błagam. T tak blisko wyjścia. Przeczołgaj się tam. Przynajmniej zgin kurwa na zewnątrz.
Naprawdę. Wyczołgaj się jeszcze parę tych. Jezu. Ja jebie. Ja jebie. Czy to jest mój samochód? Mój jako dziennikarza? Piss off, frajerzy! Piss fucking off! Spierdalajcie. Zabije nas coś. No nie. Odjeżdżaj, odjeżdżaj stąd. Ale kurwa drift.
You press that button, there's no going back, Mister Parr.
Co?
There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do.
Twoja stara ma przejebane.
Is hurting Murkoff worth that much to you?
Oczywiście. Jebać, kurwa. No upload, upload. Mam wybór jakiś? Jest. Dobra, teraz wszyscy dotacje mają się sypać. Nie no, żartuję, ale kurwa, ludzie. To, co dzisiaj zrobiliśmy, to jest coś niesamowitego. To jest coś niewyobrażalnie pięknego. Przeszliśmy Outlasta dodatek cały. Padliśmy chyba z dwa czy trzy razy. Ale mega dodatek. Mega, kurwa, będzie mi się to śniło. Outlast na, całe, na jednym live'ie.
Kończymy w chuj. Idę, nie wiem, coś zjeść, coś kurwa, nie wiem. Wyjrzeć przez okno, czy tam jest świat jeszcze. Witali jakieś fanarty. Jakieś fanarty, proszę. No trzy godziny i pięćdziesiąt dwie minuty, bo jeszcze dropnął live na początku, tam dwie minuty pierwsze. I do to zabiłem słabego bossa w The Dark Soulsie. Skończyłem o dwudziestej drugiej dwadzieścia dwa. Przypadek? Nie, nie chcę mi się do, do tych czterech godzin. Idę, kończę. Witali. Ech. Właśnie cycki. Cycki to jedyna zapłata. Nie, nie będzie pogadanki, ludzie. Jestem tak spierdolony po tym live'ie. Ja sobie idę się trochę odświeżnię, może dziś jakąś tą, może jakąś kąpiel wezmę. I... O cholera, naprawdę. Naprawdę jestem wykończony, ale cieszę się, że mu się udało. Cieszę się, że przyszedłem D L C, bo ja w sumie kupiłem te D L C i myślałem, a może kiedyś przejdę, może kiedyś przejdę, a tu jeb na, jedno na cały live. Tak więc dzięki, zobaczymy się prawdopodobnie jutro, chociaż jeszcze nie obiecuję, bo jutro mam, mam trochę nauki i trochę do zrobienia na poniedziałek do szkoły. No i cóż, trzymajcie się. Dzięki wszystkim, którzy byli, dzięki za dotacje. Parę ich dzisiaj było, szczególnie Dawipowi. W sumie to chyba same od Dawipa dzisiaj były. Nie wiem, tak się Dawid, dzięki. No i dobra. Tak więc Wallriderzy. Naprawdę było zajebiście. Aż kurwa wytrzeźwiałem, nie? Po wypiciu tego wina. I piwka. Wytrzeźwiałem w chuj. O! I Władca Prącia, sorry, Zinord, sorry. Dobra. Niech do końca dolecą te napisy. Tu powinny być special, special thanks dla mnie. Za przejście tej gry. Naprawdę, powinno być tu dla mnie jakieś wyróżnienie. O chuj. To był męczący live. Długi i ciężki. Tak, pan młody. Pół godziny, które trwało dwie godziny. Ale nie, no dzięki, parę razy mi pomogłeś. Dobra. Out. Dzięki wszystkim. Trzymajcie się i miłego wieczora życzę. Tak więc, pa pa.